Cześć, witajcie, z tej strony Mexi, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Robloxa i znalazłem właśnie jakiś tycoon. Dobra. Dropper. Co by kupić tutaj? Aha. Szybko. 2000. Dobra. Aha. I to. Dobra, i taki miecz. Idę sobie pozabijać trochę. Dobra. Dobra. Zginąłem jeszcze raz. Dobra. Szybko, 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 szybko. Uciekać, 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 uciekać. Dobra. Teraz tu. Daję to, wezmę to i to. Trochę sobie, widzowie, pograłem w tego Robloxa. Poza odcinkiem. Takie, no w sumie to pododawałem sobie losowe osoby i pograłem w losowe, no, losowe gierki. Szybko tam jest. Dobra, 5000. Szybko. W ogóle moim zdaniem to wybrałem najlepszy jakby najlepszą moc ze wszystkich. Napiszcie w komentarzu, czy graliście w tą grę, bo niedługo będę robił live'a, na którym na przykład sobie w tą grę pogram, albo nie wiem, w sumie, no dużo, wiele gier będę grać. Piu.
Co tu się dzieje? Nie, czy oni mi zabrali? Nie, no co jest? Aha! Nie wiedziałem, że ja tak mogę. Aha, no. To był prezent, czy... A. Nie. I zginąłem. Dobra. No. Dobra, dostał czymś. Wiać, wiać. Nie ma mnie. Dobra, nie atakuję chwilowo. Zakładam peta. O, o, o. Kupiłem. Au. Otwieraj, nie. Gdzie on jest? A. Chodź tu. Aha. No, ja tylko przychodzę, raz go walnę i on mnie zabija. Następny dropper. Najfajniejsze jest to, że tak można... O! No, na przykład. Ja mogę tak, hop, hop i rzucam się, hop, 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 rzucam się, hop, hop, rzucam się. Aha! Ja mogę sobie chodzić i się wspinać. Tam można, okej. Szybko, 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 szybko. Czy ja w to będę mógł? Nie mogę tego używać, ale mogę... Nie! Chwila, bo albo tu, albo tędy.
Dobra. Aha! Czy on naprawdę mnie już zabił? Czy on ma jakieś robociki, czy co? Otwieram. Otwieram. No nie, no co mnie zabiło? No jakim cudem? A, no jeszcze. No atakuj go. Nie ma. No jeszcze żyjesz? Nie ma. Pierwszą osobę zabiłem. No ale gościu mnie na hita bierze tamten. Zbieram i uciekam na górę. Jestem takim sensejem. Ium, ium. Hop. Czy da się teraz tędy wskoczyć? Da się. Dobra, 3000. Dawaj, idę na tego czerwonego. A, to on u mnie był. No to teraz ma atak dosłownie. No dawaj, no i deadnął. Jest. O, o, o. Co on sobie myślał, że on mnie trafi tak? Nie ma. O! Jakieś moce ma. Dobra. Co to za moc? O jać, ty, no nie, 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 bo on ma jakieś moje ciosy. To mi się nie podoba. No. No nie! Dobra, trudno, widzowie. Au! No, co? No i muszę iść znowu na przemianę.
Uwaga, przemieniony. I peta jeszcze biorę. Jeden big dropper. No nie, on ma moje techniki jakieś. Bo jak ostatnio w to grałem, to właśnie takie coś miałem. No ała! Wiać, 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 wiać. Uciekać. Dobra, zbieram. Pełne HP mam. No, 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 nie ma. To są moje ciosy. O, nowa rzecz. Dobra, uciekam. Co się stało? Dobra. O! No co, i on deda. Co ile tak można? Opa. No i deda. No. On myśli, że on mi coś zada w ogóle. No nie, no gościu. O, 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 o. Akurat boss się trafił. Au. Czemu on w moją stronę idzie? Ale ja spamuję, dobra, dobra. Zbierać pieniądze, zbierać pieniądze, zbierać pieniądze, zbierać pieniądze. Ale by dostali.
Dobra, uciekać, zanim mnie czymś trafi mocnym. Biorę to i idę szybko na górę. 109 tysięcy. Raz, dwa. Wall, wall, wall. Dobra, wallsy. Uwaga. Orbital. To jest... O, Tesla. Najlepsze. No, niech tylko wyjdzie. Aha, czemu on czeka przed moim budynkiem? On niech nie myśli sobie, że on jest jakiś, nie wiem. Chwila, chwila. A. I uwaga, widzowie, patrzcie to. No i co teraz zrobi? Aha. No i nic nie zrobi. Ej, on jakieś, widzowie, dziwne komendy wpisuje, że on ma ciągle ten. O kurde! Uciekać, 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 uciekać. No nawet nie doskoczę. Szybko, szybko. Uff, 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 uff. Dobra. O. No, a. Ale to boli. Jeden nie żyje. Dobra, atak, atak, atak.
Dobrze. Zdominuję zaraz to wszystko. 1400, ok. Oh no, oh no. Zapomniałem, że to jest ta orbita, dobra. Nie ma mnie tu. Wcale nie stawiam tutaj Tesli. I wcale się nie przenoszę do siebie. Może jeszcze zrobię tak. O. Dobra, szybko biorę to i uciekam. Zbieram. Szybko. Hop. Co to jest? Może to przetestuję od razu na innych, bo boję się, ile to ma czasu. A ja to nie jest tak aż takie mocne. No, najlepiej, kurde. Mogę tym zadawać? Chyba mogę. A ja chyba ich wywalam tak. O kurde. O, ja cię. Dobra. Kupuję następny. No wiedziałem! No jeszcze coś mi przychodzi na komputer. Dobra, więc tak, może orbity nie użyję, ale Tesla i Tesar. O kurde! No szczęście, że mnie to leczy. Aha, on jeszcze żyje.
Mówiłem, widzowie, że ten technology jest najlepszy. Ja tego co ten, tego light chyba on był. Zaraz ja go pokonam. No i co zrobisz? No i nie trafiłeś. No i co? A, no jeszcze co? No najlepiej. Ja nawet nie wiedziałem, gdzie jesteś. No i teraz podchodź. Nie ma opcji, że tutaj ktoś się dostanie. Oprócz mnie. Jest moje, dobra. Dobra. Hop i hop. No, gościu, dawaj. Ups, sorki. O. Poison. Aha, dobra. Au. Nie, uciekać. Wiać, wiać. Uciekam, uciekam, uciekam. Uff. Co mi się stało? Ale to jest dziwne. Aha, to takie. Poison to taki też średni. O kurde, dobra. Oni szans nie mają. Jak ja teraz tylko tego użyję, to po nich. Dobra. Walls. Potion. A jeszcze, widzowie, sobie ten miecz schowam i Evil Bullet. Cokolwiek to jest. Oho! Dobra, no. Venom.
Gdzie jesteś? Venomik. O, tu jesteś, Venom. A nie, to jest Devil, Venoma nie ma. Sorki. Ty myślisz, że jesteś jakiś uchroniony? No i deadnął. O, walnę go z tego miecza. O, au. Aha. Tak się to kończy, widzowie, właśnie. No i jeszcze ten boss jest. Dobra, tylko założę strój i idę. A, no, ekstra sobie poszedłem. Dobra, dobra. Skąd oni mają moją Teslę? No i się też leczę. A, no, dedłem. Ech, nie wiem, jakim cudem. Szybko, szybko. Super dropper, boost 1. To jest health, to ja nie chcę. Speed potion też nie chcę. Po 100 tysięcy teraz. Pum. Jeszcze raz, szybko, szybko. I uwaga. To. Portal potion. Walls, roof, security, coś tam. Schody. O co z tym chodzi? Dobra, nie wiem, nieważne, widzowie. Teraz wystarczy, że zejdę sobie na dół i to już będzie koniec. To to mnie strzelało. Okej. Hehehe. Nie zwracajcie na to uwagi, widzowie. Nie, nie, nie. Wcale po odcinku nie spędzę tutaj tak długo, że rozwalę cały serwer. I wcale ich wszystkich teraz nie atakuję. Nie, nie, nie. O kurde.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Nie, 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 nie. Zostaw mnie. 4 miliony zebrałem. Jakim cudem tamten gościu się do mnie dostał? Dobra, więc tak, tu jest moje... O, dokładnie tu. No, mam nadzieję... Aha, nie ma go. Szkoda. Ale to by było mocne na bossa. Mystery block, co to znaczy? Jakby co to jest? A, nowe powersy from coś tam, coś. Patrzcie to, widzowie. Floor 1 i od razu jestem na pierwszym. No kto mnie atakuje? Light mnie atakuje. No, brawo, naprawdę. Szybko. Zaraz, zaraz stąd ucieknę, tylko... Bo teraz boss będzie za 6 minut, to nie. Za 3 minuty to... Nie, ja nic nie robię, nie, nie, nie. Dobra, nie żyję i ten, tamten, no. Gdzie ona? O, no, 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 no. Tylko gdzie ona jest? A, ona żyje dalej. A, ty uciekasz przede mną? To raczej ci się nie uda. Dobra, gdzie ty jesteś? Za nie ma. Dobra. Okej, no ale... O, o, o. No, ekstra. Elo. Nara. Narka. No, co tam, atakujesz mnie? Nara. Teraz pójdę sobie po ostatnie pieniądze i zakończę. O. Już chyba mogę robić rebirfa następnego w tej grze. Jeszcze sobie w sumie zrzucę, tylko gdzie? O. Tu jest tak ładnie, czyściutko.
Popatrzę sobie. O, właśnie chyba wylądowało coś. Dobra, no to do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, widzowie.